Tak to wygląda. I teraz już dochodzimy do bardzo newralgicznego momentu. Jak połączyć sznur? Potem poznaje się dobrą krawcową, że to potrafi zrobić. Dziewczyny, my Wam pokażemy, jak to zrobić. Ten zawód niestety w Polsce już jest leciutko zapomniany. Nam zależy na tym, żeby było dużo krawcowych. Zobaczcie, tutaj już jest ostatni moment. Sznura wcześniej nie obcinaliśmy ze względów ekonomicznych i też nie ma takiej potrzeby. I słuchajcie, teraz obcinamy taki zapas, jest o, mniej więcej 5 cm.
Z 5 cm.
I jak to robimy? Zobaczcie. Podpruwamy keder. I tego nie można zrobić inaczej. To jest tylko na to ten jeden sposób. Podpruwamy. Podpruwamy tak mniej więcej, żeby do wysokości styku. Nie więcej. Jak utniecie za krótko, to on wam się rozczochra i można już go nie ułożyć tak ładnie. I teraz słuchajcie, tu akurat było zabezpieczenie taśmą klejącą. Tak czasami zabezpieczamy. Słuchajcie, i teraz tak. Rozkręcamy. Bycia może ty mów dokładnie.
Rozkręcamy, rozkładamy na płasko stronę, którą, w tym przypadku stronę, którą zaczęliśmy wszywać, pierwszą. Dokładamy końcówkę, która nam układa się.
Oczywiście czary mary. Super. Proste. A jakie trudne. Dziewczyny, jeśli któraś z Was to potrafi, to zapraszam. Aleja Zwycięstwa 236 Gdynia. Mamy wolne miejsce pracy. Czekamy na Was. Także tak to właśnie się robi.